Witam w kolejnym odcinku. Ja jestem nowy sąsiad. Dzisiaj jedziemy sprzedać belki, żeby zarobić na świnie. Dobra, odpalamy, bierzemy. To jest przyczepa samozbierająca Autoland. O, nie wiem, coś się mi stało, ale dobra. Jeszcze tylko pięć snopków. Muszę cofnąć. No, nie jest łatwo, bo osia skręca sama. Dobra, możemy ruszać. No i co? Muszę zarobić na te świnie w końcu, żeby mieć i kupić sobie i mieć z czego też żyć. Tak. No wiecie, przyjedzie ktoś, one się rozmnożą, sprzedam komuś i będę miał pieniądze. Oczywiście, stajemy, panią przepuszczamy ładnie. I pana też. Proszę iść. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, lewy kieruneczek. Nic nie jedzie, jedziemy. Dobra, wyłączamy kierunek. Dobra, jedziemy. Dorobię się na świnki. Da się im też jeść. No i co? A tutaj właśnie niedawno kosiłem, prasowałem i zbierałem snopki. Więc jedziemy no powoli, bo to trzydziestka. Tak, ona nie może jechać za szybko. Ona maksymalnie dwadzieścia osiem jedzie, tak dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem jadę. No i dajemy ładnie, pięknie. Widać, osiemdziesiąt pięć belków ma co ciągnąć, ciężko. No, jedziemy dalej. Dobra, już niedaleko, jak widzę. O, krzyż. Dobra. O. Lasy po lewo i prawo. Ciekawe, czy są w nich grzyby. Widzimy się na miejscu, jak dojadę. Dobra. Jedziemy dalej. No i co? Już widać, po lewej stronie już budynki widać. Będzie trzeba sprzedać. Po prawej może będzie widać wjazd do sąsiada, nie tutaj. Po prawej stronie. Tutaj jest wjazd do sąsiada. Może, może podskoczę do niego kiedyś, się zapytać coś, czy mi pomoże w też oraniu, tak, bo samemu nie dam rady, a to jest duże pole. Dobra, lecimy dalej. Dobra, sprzedajemy.
Dobra, i trzeba sprzedawać. O, sprzedałem. Trochę, teraz trzeba cofnąć. O. Dobra, chyba zejdę i je zwalę. Albo nie, dobra. Naprostuję się. No, tysiaka zarobiłem. To jest nawet dużo, jak za belki. Teraz stanę. Wysiądę. No i tak, dzięki za oglądanie, zostawcie łapeczkę i subika, bo to nas motywuje do dalszego nagrywania. Siema!